Ile tego tam się sypie. Tylko mąkę przeciska. To widać. Teraz. Pod końcem. A takie coś polecam wam kupić chyba w Kiko albo w Pepco, są za cztery złote. Idealne dla gryzoni. Ja tam piasek przemie- przewalam przez to. Piasek drogi, ja tam chyba dwadzieścia złotych daję za piasek. A przez to przewalam po prostu. Daję tutaj piasek, który chomik używa, a cały mokry piasek albo piasek, yy, tam jego odchody i tak dalej zostają na tym. To jest prawie mała dwie łyżki pyłku.
Robaczki, proszę mi nie wychodzić. To zostało. To wszystko to jest ten pyłek. No i to jest cały pyłek, który był tam. A karma wygląda teraz tak. Tam są dwie karmy. A tutaj wam pokażę. Tutaj było chrupek. W takiej... No niewiele tego dałam. Teraz będę to myć. Cały pył tam jest. I no, i dawać karmę. W sensie karma sobie tak poleży chwilę, a potem będę mu dawać. <laughs>